E, te to pamiętam, te pancery.
Kameruje się właśnie, panie.
Te pancery to ja pamiętam.
Mówisz?
Mhm.
Nie, powiem ci wszystko tak.
W tych zestawach takich typowych.
To wszystko tak samo wygląda.
A my, a my żeśmy go kiedyś nie testowali?
Siema, siema.
Tego zestawu?
Pewnie inaczej się nazywał, bo to tylko co roku pewnie nazwy zmieniam. Siemanko, słuchajcie, mamy dzisiaj dla was z Grzesiem zestaw sylwestrowy. Tu w dzisiejszym odcinku będzie, pokażemy wam, jak taki zestawik wygląda. Przeprowadzimy recenzję, czy warto taki zestaw zakupić oraz pokażemy, co ten zestaw potrafi. Yy, tak jest.
Pokażemy!
Test, recenzja i pokaz umiejętności owego zestawu. Za taki zestawik Space Set, kosmiczny secik, trzeba zapłacić w Biedronce osiemdziesiąt złotych. My się żadnej promocji nie bawiliśmy.
Ile?
Ile? osiemdziesiąt złotych! Panie, to jak za darmo!
O panie!
Oczywiście pamiętajcie, wyprzedaż noworoczna na Pirohicie, to tam was zapraszamy.
Bierzemy!
Pamiętajcie o podpisuwa- podpisywaniu petycji. To jest bardzo ważne. Petycje online nie wchodzą w grę. Jak jakiś pan straganiarz nie ma takiej petycji, to zapytajcie się grzecznie i uprzejmie, grzecznie i uprzejmie, od kogo bierze fajerwerki, żeby po prostu się dowiedzieć, która hurtownia fajerwerków po prostu nie chce istnieć, bo według mnie każda hurtownia fajerwerków, po, po, każdej hurtowni powinno zależeć, żeby każdy, który kupuje od niej te fajerwerki, żeby taką listę dostawał, żeby dalej to podpisywali. A już dostaję masę właśnie takich wiadomości, że straganiarze tego nie mają, więc jestem ciekawy, która po prostu hurtownia ma wywalone na branżę fajerwerkową i tylko tyle. Więc zobaczymy. Dobra, co my tutaj mamy? Taki space secik gramaturowego zestawu. Jest to, ale tu jest nabadźgana kura pazurem. Kategoria F dwa, sto dwadzieścia siedem przecinek zero dziewięć grama neku. Ja się nie pierdzielę. Robimy unboxing tak delikatnie. Po królewsku tam się smażą skrzydełka, tam się pieką skrzydełka, więc dzisiaj tak na bogato sobie robimy z Grzesiem skrzydełka.
Gastronomia.
Skrzydełka. O.
Space Line! Co? Space set.
Space Line.
Space Line!
Ja się nie pierdzielę, ty. Taki mały wulkanik Fuji, nie? O, patrzcie, tu mam takie, o, patrzcie, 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 co tutaj gruby ma? Diabełki. Córcia, to jest dla ciebie, proszę bardzo. Jak się mordka ucieszyła. Ale to na dworzu zrzucaj, bo w chałupie to wypala dziurę.
siedem, siedem gram neków.
No, człowiek. Pamiętajcie, żeby pod żadnym pozorem czegoś takiego nie trzymać w łapach, bo widziałem filmik, jak Hindus trzymał i łapy urwał. E, co tu mamy? Snake, zobacz jaki snake. Patrzcie, jaki wariat, patrzcie, jaki wąż. Kurde, ten wąż co nie jednym chłopcem trząsł. Zaraz zobaczymy.
Snake. Co to jest? A, kuleczki! Tamagotchi zielone, takie o. Kuleczka krakingowa, to lubię.
Te to kojarzę.
Czekaj, poczekaj, bo to są super mocne petardy. Mamy takie petardy Pirat. Patrzcie, taki piracik. Najmocniejsze petardy, jakie są tylko na rynku. cztery i osiem grama neku, zero przecinek osiem na sztukę.
Ile jest sztuk?
No sześć. Ty masz piratki, nie? No to ta sama gramatura jest.
A zobacz jaka wielkość.
No, patrzcie, ta sama gramatura, a wielkość jest zupełnie inna, patrzcie. Taka piratka. Kurde, patrzcie.
I tyle samo sztuk. Kurde. I tyle samo sztuk.
Co tam opisujesz? No, patrzcie, nawet mamy Fuji. Fuji. Jak ryba Fuji. Są petardy panca, panca.
Osiem sztuk. O kur...
A nie, tu jest kapkę mniejsza gramatura, bo petardka mniejsza. Patrzcie, takie petardy. Panca, panca. Kurde, za dzieciaka to wiesz, że mnie to poruszało. Jak tak patrzyłem, taki czołg, takie, wiesz, batalie, strzelanki. Kurde, to naprawdę działało na chłopięcą wyobraźnię.
Ja też, jak ja za, dzie ja za dzieciaka myślałem, ten, z tych zestawów jak braliśmy w Sylwestra, to petardy, mówię, ale petarda, o, ale huczy. A później do wujcia się przyjechało pierwszy raz, odpaliło się kurde Black Deatha i o, to jest petarda.
No. Tak. Powiem wam tak, co do rakiet, dwie małe rakietki, rakietki nawet mam dwanaście gram neku, to takie Neptunki i Saturniki, takie małe tyci rakietki, nawet dość dobrze są skonstruowane. No i mamy cztery większe rakietki, Merkury, Uranus, Big Night i Stars Multi, troszeczkę większe, tutaj siedemnaście gram neku, tak to, to się oto e, prezentują. No więc taki zestawik, brakuje mi tu jakiejś plujki zimnych ogni, jaki, yy, rzymskich ogni, zimnych ogni brakuje.
Jeden rzymski ogień, kurna, jakby był.
Powiem ci tak, za osiemdziesiąt złotych straszną biedą tu wieje.
Taka bieda, bieda.
To około osiemdziesiąt złotych jestem w stanie za to dać. Dlaczego?
Jedna mała rakietka?
Bo mamy tak, tych rakietek za dużo nie ma, nie? No to to jest chwila, moment. Do zestawu nie mamy dołączonej żadnej rurki do bezpiecznego odpalania rakiet, za co jest minus. W dzisiejszych czasach powinna być taka rureczka do puszczania rakiet. Te, tych rakiet się nie puszcza z butelek, e, trzeba mieć odpowiednią rureczkę. Petardy, no to petardki takie dla dzieciaka do zabawy, no nie oszukujmy się. Tutaj kuleczki trzeszczące, jeden wulkanik i diabełki. Troszeczkę biednie, troszeczkę biednie, powiem, jak za osiemdziesiąt złotych szału nie ma. Dobra, lecimy, testujemy, sprawdzamy, co tam to potrafi. Zapraszam was na Instagrama, Machony sześćdziesiąt dziewięć i lecę, przekręcam kurczaka, bo się pali. Grzesiu sobie ogląda, się ogląda. Możesz fyple pościągać, żeby później było mniej...
A, dwie są małe rakietki. Mówię, kurde, tylko jedną dali.
Będzie mniej potem roboty i, i mniej zbierania śmieci.
Wulkanik.
Wulkanik?
A.
No to dawaj, lecimy z tym zestawem z Biedry.
Najpierw prestiżowy wulkanik.
Dawaj. Normalnie tak odpal ten ląd z boku, co tam będziesz to wyciągał, Grzesiu.
Ale go, ale go położę.
O. Dawaj, odpalę małego wariata.
Zobaczmy.
Zobaczmy małego bydlaka.
Sprawdźmy.
Nie, one były, pamiętam, dobre. Tak sobie zyga iskierkami. Raczej kraklingu tu nie uraczysz, nie?
Mm.
Takie, taki mały pierdek.
No, siedmiogramóweczka, no.
Dobra, dawaj teraz Snake'a, zobacz. Snake'a, dawaj wariacie.
Mmm, wąż rzeczny.
Wąż rzeczny jest bardzo niebezpieczny. Dawaj wariata. Dawaj kuleczkę jedną w powietrzu, może na ziemi. Tam nawet resztkę lodu mamy. Dawaj, zobaczymy, co ten Snake potrafi.
Dobra, najpierw to sobie luzem odpalmy. Zobaczmy, jak to luzem wygląda. Mm, taka.
Oje. Takie, takie o. Dobra, dawaj. <laughs> Takie o. <laughs> Wii!
O, tam woda jest. O, ale pod wodą. Puszcza bąbelki.
Prychło pod wodą, ty.
Dobra, spróbujemy, spróbujemy tak. O!
O, gdzieś, gdzieś słychać było.
Gdzieś odpowiadają ogniem.
Dobra, dawaj. Kocham ten zapach tej, ten, to nie jest może siareczka, ale... Wii! O.
Hmm. Hmm.
Nie.
E, no, nie jara.
Dawaj jeszcze, masz jeszcze jednego snake'a, masz?
Jest jeszcze.
To dawaj, wykop mu dołek. Dawaj. Wykop mu dołek.
No i co, zakopać go?
No, tak delikatnie. Tak tyci, tyci, przykryj go ziemią. O. Zobaczymy, czy wyskoczy snake z ziemi. A, człowieku.
Jak popcorn.
<laughs> Jak popcorn. Dobra, dawaj petardy, ty. Masz jeszcze jednego. A ty, wariacie.
No kurno, nie trafiłem.
A skopa mu zawaliłeś?
Nie, nie trafiłem.
Ten nawet wbił się w powietrze, widziałeś? Jak taki bringi ringi. Dobra, dawaj petardy.
Chyba już nie ma.
Ty, dawaj petardy.
A nie, jest jeszcze jeden.
Dobra, dawaj petardy. Ja jestem ciekawy tych pancerów, ty wariacie. Dawaj panca, panca.
Panca!
Dawaj, kurde, uwielbiam te petardy.
Ja też, ja się ich zawsze bałem za dzieciaka.
Ja też mówię czerwone jak dynamit. Będzie pewnie taka mega, mega power. Teraz żeś blisko rzucił. O. Ty, ale akustyka się fajnie niesie.
Dźwięk to jak ten, jakbyś e, strzelał z albo z balona, albo ten pistolet na, na te, na jak to, ka kapiszony.
Balona. Na racę.
Nie, na kapiszony.
No dawaj. Rzucaj pancera na lód, zobaczymy czy lód.
Jeszcze jeden panca?
Ty, zobaczymy, czekaj, tu jakieś śmieciowisko jest. Może jakaś buteleczka plastikowa będzie. Bo do szklanej to nie wrzucamy. Ty, mamy puszkę, ty, Grzesiu. Zobaczymy, czy puszkę podbije. Dawaj. Dawaj pod puszkę. Dawaj. No chyba lżejszego zawodnika niż puszka po konserwie nie ma. No weź w rękę, nie dygaj, Grzesiu.
Nie, nie dotykam tego.
No weź no, deszcz umył świeżutko.
Nie. Kij wie, kto to dotykał i czym dotykał.
Jak to kto? Wędkarzyna, co tu łapał tego suma dwunastometrowego.
No dobra, niech dotknę. Później mi będziesz mył, kurna, ręce.
Dobra. Albo... Cicho, mogłeś przytkać chociaż. Wow! Ja chcę jeszcze raz, dawaj jeszcze raz. Ty na górce dawaj, strzelimy w bok. Ty, no te petardy się na coś przydają. <laughs> Patrz, ty, kaczor, pa, o tak damy, zobacz, ty, ty, mordo.
Dobra, dobra.
Dawaj, dawaj, zobaczymy dokąd przeleci.
No ty, ty to masz, ty to masz głowę, kurna, wujek.
<laughs> Dawaj, mordeczko, ty. O. O. Zobacz, do, dokąd doleci.
O, ta słabsza.
<laughs> Ta słabsza, to ten panca, panca słaby. Wrzuć teraz panca do środeczka, ty, dawaj. Wrzuć do środka. Ja pierdzielę.
Panca, panca!
Stare chłopa się petardkami bawią, nie? I to jeszcze takimi pikolakami. O! O, zacnie. Dobra, dobra, miesza z pancerami. Jakie tu mamy? Teraz mamy takie, zobacz. Piratka. No, tu przypuszczam, że będzie wariactwo.
O, czuję ten huk.
<laughs> Ja czuję, że puszeczka.
Czuję te piszczenie w łóżkach.
Dawaj, wariacie, ty ma C E nawet. O, aż się sama wariatka rwie. Dawaj, rzuć jedną luzę najpierw. Dawaj. Głośniejsza. Powiem ci, dawaj pod puszkę, dawaj, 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 mordo. Dawaj pod puszkę, ciekawe czy wejdzie.
Nie wejdzie.
Taka wielka, no to w poprzek ją postaw.
A nie, wejdzie.
Wejdzie? Jak nie, to po długości ją postaw.
A, dobra.
O tak, o, widziałeś? I teraz puszeczkę kładziesz elegancko i, i patrzymy, jak wysoko leci wariatka. <laughs> Ja cię nie pierdzielę.
To są pirobajery.
Dobra, dawaj te największe petardy. Te największe petardy muszą mieć moc. Moc prosto z Biedrony. Grzesiowi aż kolana dyga, dygotają.
Co to jest, proszę państwa? Co to jest? Co to jest, proszę państwa?
To są petardy z czachą, pirat.
To są piraty.
I to z Biedronki. Dawaj, jaka wielka petarda, człowieku.
Co to jest?
O matko bosko, człowieku. Dawaj, odpalaj. O. Chyba najgłośniejsza z nich wszystkich. Powiem ci, aż mój bąbelek lata. Dawaj, dawaj, te, pote. Pod puszeczkę. Gdzie uciekasz ty? Mordeczko, chodź tutaj, chodź, chodź, chodź. Dawaj, wbijaj pionowo. Wujcio przyłoży. Ta puszka śmierdzi. Dawaj.
Palona kukurydza.
Ho, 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 ho. Ty, dawaj jeszcze raz. Ja mam dobry sposób, że wysoko latała.
Ja chcę jeszcze raz.
Dawaj tutaj. Dawaj tu, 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 wariacie, dawaj tu. I tak w poprzek bijemy. To...
Da, ja chcę jeszcze raz.
Ty, super zabawa. O, dawaj. O, pyk, podpalaj, mordo. I patrz, moja strategia na podbijanie wysoko garnków. Patrz, wbijasz mocno i pak leci. Pa. <laughs> Prykła jak bączek. Zobacz na petardę. Zobacz. <laughs> Oh my gosh. No dobra.
Tutaj też zauważyłem, <laughs> zostało.
Jaka ta? Dobra, co nam zostało?
Rakiety.
No to dawaj rakietkę, Grzesiu.
A rakietę.
Rakietę. Weź te. Chyba wszystkie, bo tam mamy rurkę.
Gdzie?
Tam, po drugiej stronie. To bierz wszystkie już. Idziemy.
Bierz rakietę. O, o, jaki piękny zestaw. Pak, niesiesz jak prosiaka. I te petardy, ty co tu leżą wszędzie. Ja cię nie kręcę. Tam, tam po lewej mamy nasz.
Tam, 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 tam.
Ta, ty, ale ty powiem ci, łapa mi zmarzła. Paluszek, grzebaluszek. Ostrość ustawimy na manualną. Więc powiem ci, te petardy to takie no, dla takich no maluszków, nie? I powiem wam, to są idealne petardy, żeby i najmłodszych przyzwyczaić do huku, i zwierzęta przyzwyczaić do huku.
No.
Bo to nie jest za głośne, to jest takie pryknięcie. Dawaj, najmniejsze najpierw lecą rakiety.
Tak jest.
Dawaj, odpalę. Musisz sobie chyba gaz podkręcić.
No jest na full.
Tak. O!
Ty, migotanie kurna długie.
Hestia miała zawsze dobre migotanie. Ty, ładna ci powiem.
No, jak na... Ile to ma gramów? dwanaście.
dwanaście. Ty, i ta ładna była.
No, druga mała.
Więc pirobajery, no to takie... To nędzę, no petardki jedynie, ten wulkan też szału nie ma.
Pirobajery takie.
No ale pierwsza rakieta, sztos. Ty, ładne. To znów do mnie dzwoni. Dobra, bierz kolejne, Grzesiu. Oni wiedzą, kiedy do mnie wydzwaniać. Matula, poczekaj chwilę. Kazio chce przyjechać. Znaczy nie Kazio ten Kazio, tylko piekarz.
No, piekarz.
Piekarz, ten słynny piekarz z filmików czasami ze Stasiem. Dobra.
Co, Ursus, co Ursuskiem jeździ.
Teraz trochę większe. Łapy mi zmarzły, duża wilgotność jest. O, człowieku, poszła jak bombowiec. Ty, migotanie mają na plus, ale wysoko poleciała.
Ale... Migotania, ale powiem ci, że, że wie, wielkość efektu taka sama jak te małe.
No. Dlatego, że ona poleciała wysoko. Im wyżej rakieta leci, tym efekt będzie mniejszy, wiesz?
Ale jakość wykonania jest piękna.
No tato będzie... O, poszła ledwo co. Nędza.
Tu nędza była, ta nędza.
Ale głośne są. To trzeba przyznać, że są głośne.
Tak. Huk, huk mają.
Więc powiem ci tak. Rakietki nie są najgorsze. Eee, ale pirobajery, no kurde, drogi ten zestaw jest, no. Gdyby to sześć dyszek kosztowało, to jeszcze warto byłoby płaszczyć się. Trochę drogo. Ale ładnie rakiety idą. Dobra, więc to Grzesiu ostatnio to wbij chyba w ten. Poko, teraz przykład, dlaczego nie wolno rakiet wbijać w ziemię. Dlatego y, to służy, żeby z tego odpalać. To nie służy, żeby z tego odpalać. I tak też nie robimy. Odpalaj, Grzesiu. Nie wbija się rakiet w ziemię. Bo mogą mnie wylecieć. A to jest przykład, co się stanie, gdy źle odpalimy rakietę. Ty, poszła!
Ty, i największy efekt miała.
No bo nisko wybuchła. Ale powiem ci tak, jeśli mam być szczery, co do tego zestawiku, to powiem ci takie no cztery z plusem. Cena go niższy. Te petardki sobie weź, weźmiemy sobie. Na kanale Machony bez spiny zobaczycie zestaw z takimi rakietami, a kolejny odcinek jaki będzie, to będzie Predator z Auchan. I oczywiście miał kosztować sześćdziesiąt złotych, zapłaciłem dziewięćdziesiąt. Ja to zawsze mam szczęście.
No to osiem dych kosztowało.
Trzymajcie się ciepło i cześć.
A to był ten, a